Siemano, z tej strony Darcio, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyście nie przegapili kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Jakiś czas temu na karcie społeczności zapytałem się was, czy nerf w postaci Jotaro Kujo od czwartego partu wzwyż był tak naprawdę dobry? I tak w zdecydowanej większości mieliście o nim zdecydowanie negatywne mniemanie, a nawet pojawiły się osoby, które nie wierzyły, że w ogóle takowy istnieje. Także dzisiaj przychodzę do was z materiałem w 100% poświęconemu postaci Jotaro Kujo, a bardziej tego, co stało się z nim po zakończeniu Stardust Crusaders. Zaczynając taki materiał, nie można nie zacząć właśnie od partu trzeciego, w którym to Jotaro pod koniec historii, już tam powiedzmy po pokonaniu Dio, był dla nas chyba najlepszym możliwym wyznacznikiem siły w serii JoJo, no bo posiadał on wtedy chyba najbardziej dopierdzielonego standa wśród ogółu zaprezentowanych nam postaci. Dosłownie ta niesamowita siła Star Platinum połączona ze świeżo nabytą zdolnością timestopu, który no mógł wtedy trwać nawet do 5 sekund, była naprawdę niesamowita. Dodatkowo dochodzi do tego ta precyzja plus nadludzka szybkość i dostajemy praktycznie niepokonanego standa, który mógł mierzyć się praktycznie z każdym na swojej marnej drodze. No i teraz, kiedy mamy zwizualizowany obraz Star Platinum w swoim absolutnym prime, to przejdźmy do tego, jak sprawy mają się w Diamond is Unbreakable, gdzie to nasz kochany Jotaro Kujo zmuszony został pojechać do miasta Morio w celu odnalezienia nowego protagonisty, z podkreśleniem na nowego, oczywiście chodzi mi tutaj o Josuke Higashikatę. W tamtym momencie historii sprawy mają się tak, że kanonicznie wyjaśnione zostało to na zasadzie tego, że Jotaro nie trenował swojego standa w absolutnie w żaden sposób, co skróciło timestop do około pół sekundy. To jest naprawdę dla mnie jedno z najgłupszych wyjaśnień w historii anime. To, że przez 10 lat nawet go nie skusiło podtrenować swoją umiejętność na wypadek ewentualnego zagrożenia, to jest naprawdę głupota w najczystszej postaci. Przecież w tym świecie co chwilę coś złego się dzieje. Sami wiemy, że nawet taki Joseph, pomimo tego, że osiadł mocno na laurach, to coś tam jednak potrafił z siebie wykrzesać, jeżeli chodzi o hamonowe oddychanie. Już nawet kurde Speedwagon był najinteligentniejszy, pozostawiając po sobie dosłownie całą organizację, która będzie gotowa na ewentualne zagrożenia Ziemi. Ale dobra, ogółem w Diamond is Unbreakable jeszcze nie jest tak koszmarnie, jak może się wydawać, ponieważ pozostało mu tam, jak wiadomo, bardzo dużo siły oraz no po prostu starych nawyków, dzięki którym między innymi był on w stanie pod koniec partu intensywnie zwiększyć ilość trwania timestopu do około powiedzmy 2 sekund, także no zawsze jest to coś. A no i wiadomo, mógł jakkolwiek zranić Kirę dotkliwie, dzięki czemu tak właściwie został on pokonany.
A no i oczywiście pewnie wielokrotnie widzieliście memy w stylu, że Star Platinum w parcie trzecim Giga Chad, a w innych jakiś, no, ziutek, który nie widział siłowni przez 10 lat. I to w sumie dosyć zabawne, jak się na to patrzy. Ale prawdziwa frajda i gratka dla nas w tym materiale zaczyna się tak naprawdę w momencie rozpoczęcia Stone Ocean, gdzie to sprawa przybrała bardzo niepokojący obrót wydarzeń i tak nasz kochaniutki Star Platinum stał się totalnie bezużyteczny i naprawdę nie próbujcie mi tego argumentować w żaden kompletnie sposób, ponieważ w parcie czwartym on chociaż mógł antagoniście skromnie dokopać do dupy. A tutaj to naprawdę jest żałość w najczystszej możliwej formie, której ja po prostu nienawidzę. I tak Time Stop czysto teoretycznie nie uległ znacznej zmianie. Oprócz tego, że no pod koniec był on w stanie sięgać ponad tych 4-5 sekund, czyli no praktycznie blisko Prime'a. Ale problem pojawia się w używaniu tych zdolności, ponieważ Jotaro po prostu w Stone Ocean jest debilem, który no nie potrafi rozsądnie myśleć. Dodatkowo te nerfy doprowadziły do tego, że zamiast pokonać sobie na easy takiego Pucciego i chociażby zaniechać tego, że zostanie mu wyjęta płytka z głowy, no to kurde, zostaje po prostu pokonany. No szanujmy się. Mógł to zrobić, gdyby tylko autor tego chciał. To dosłownie, no Jotaro tutaj stał się popychadłem, no co tu dużo mówić, no. No ale dobrze, teraz troszeczkę stańmy w obronie tej już i tak bardzo głupiej sytuacji, w której to dosłownie z gladiatora zrobił się jakiś leszczyk. JoJo, jak wiemy, to historia, w której to protagoniści zmieniają się jak rękawiczki, co part. Także oczywistym w zasadzie może być, że skoro Jotaro nie jest już protagiem, to będzie o wiele słabszy. I ja to naprawdę rozumiem. Tak samo rozumiem sytuację, w której to taki nagły nerf nie jest wcale prostym do przeprowadzenia zabiegiem pisarskim i twórcy no często muszą iść tą najprostszą drogą, jak w tym przypadku no po prostu brakiem treningu dla danej postaci, ale no musicie przyznać, że wychodzi to naprawdę bardzo sztucznie w wielu momentach i po prostu lorowo się to w żaden sposób nie spina. Problemu stricte no nie robię partowi czwartemu, ale za to już Stone Ocean jest naprawdę koszmarnie stworzone i za każdym razem jak widzę tego Jotaro, który dostaje oklep za bycie po prostu na siłę głupszym, to mi naprawdę jest go szkoda. Można to też tłumaczyć tym, że Jotaro był coraz starszy, ale tak naprawdę w tej sytuacji taki argument jest jak miecz obusieczny. No bo w takim razie dlaczego on nadal był w miarę inteligentny? Oraz dlaczego jego postura oraz siła no po prostu tak drastycznie spadła? Przecież to nie ma żadnego sensu. Napiszcie koniecznie, co sądzicie o tym, co stało się z Jotaro w Stone Ocean, bo moim osobistym zdaniem, no jest to po prostu smutny dla tej postaci los i absolutnie jest mi w cholera przykro, że tak kończy się jego cała historia. A jak wiemy, Jotaro występował w maksymalnej ilości partów praktycznie. 4 party z rzędu i w każdym po prostu widać ten ten regres, także no mi jest po prostu wielce szkoda. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do bicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach, do następnego, bye!